Dobra, miał być biwak pod namiotem, pod namiotem się nie udało, ale to nie znaczy, że nie można zrobić biwaku w pokoju. Tutaj będą paróweczki, już się gotują na jednej kucheneczce, na drugiej gotuje się czajniczek, będzie kawusia zaraz. Także biwak pełną gębą. Mamy dzień drugi, dziesiąta trzydzieści osiem, startujemy z przewozu. Oczywiście opóźnieni jak zwykle. Rowery zapakowane, łańcuchy wysmarowane, szwagier wypoczęty, cyganie w trasie, ostatnie pompowanie kółek i heja dalej.
Cyganie w trasie.
Dzisiaj w planie stówka, zobaczymy, czy się uda. I opuszczamy przewóz, opuszczamy znowu Polskę, lecimy na niemiecką stronę, na piękne asfaltowe niemieckie ścieżki rowerowe. Z jednej strony piękne pola, środkiem nasza ścieżka rowerowa. Co będziesz, szwagier, robił? Będziesz jadł? Z drugiej strony pole słoneczników
Z facelią.
z facelią. Tutaj taka ciekawostka. Przez całą, całą drogę towarzyszy nam taki niewielki płotek, który jest podłączony pod prąd, który jest pastuchem. I obstawiamy, że na całej granicy Niemcy po prostu odgrodzili się od Polski, bojąc się A S F-u.
Od polskich świń się odłączyli.
I kaczek. Jak było pod górkę, to musi być i z górki.
Łęknica. Jedziemy na most na granicę, żeby wrócić na nasze ścieżki. Przejeżdżamy przez budy, targowiska, które tu są normą. Odbiliśmy troszkę ze szlaku. Koło Łęknicy jest po niemieckiej stronie przepiękny park. Tutaj się Nysa rozlewa na jakieś takie drobne rozlewiska. Sporo ludzi. Asfalty, asfalty, asfalty. W końcu nam się znudziło po tych asfaltach. Zjechaliśmy chociaż na chwilę na jakieś na szutrowe, polne jakieś dróżki.
Piękne utwardzone śnieg.
W końcu jakieś urozmaicenia, nie tylko asfalt i asfalt. O, Arek jaki szczęśliwy, że w końcu ma szuter.
Podjeżdżać pod górę.
Ta. Czego człowiek nie zrobi, żeby pod górę nie podjechać? Będzie polem jechał. Sytuacja wygląda tak, że pada deszcz. Niestety. Do tego wieje wiatr. Prosto w twarz. Niestety. W związku z czym padło, że robimy małą pauzę. Bo do Gubina, do jakiejś pauzy i obiadu zostało nam jeszcze ze czterdzieści kilometrów. Także nie jest dobrze. No to w związku z panującymi deszczami trzeba było się ubrać. Tutaj mamy naszą gwiazdę. Mistrz żółtego podkoszulka.
Podkoszulka.
Nie drwi.
Nie, nie, absolutnie. Najlepsze jest to, że jak się ubraliśmy, to przestało padać, więc jest szansa, że się będziemy zaraz rozbierać.
Nawet, nawet słońce się uśmiechnęło.
Szwagier, jak pierwsze wrażenia?
Jakby nie można było stać pod mostem.
Minęliśmy Forst. Do Gubina zostało jakieś dwadzieścia siedem kilometrów. Wyjątkowo ciężko dzisiaj to idzie.
Tak jakby wczoraj szło łatwo.
No wczoraj było chyba trochę łatwiej niż dzisiaj.
Deszczyk był,
Był deszczyk, na szczęście słońce już wyszło. Także batoniki regeneracyjne i w drogę.
ławeczka i spać.
<laughs> Takie miejsce mijamy już któryś raz dzisiaj. Jeden ze zburzonych mostów na Nysie Łużyckiej. Tutaj upamiętniony posągiem kwiata z pamiątkową tablicą róża graniczna, czyli kwiaty zamiast broni. My najedzeni, rowerki umyte. Teraz jeszcze tylko posmarować łańcuszki. dwanaście kilometrów i namiocik. Kolejna zmiana planów. Nie śpimy u Niemca. U nas będziemy zostawiać pieniądze, nie u Niemca. Na myjni przyszedł pan i pyta się, dlaczego nie śpimy na polu namiotowym koło Gubina. Nad jeziorkiem eleganckie pole. No zobaczymy, na ile eleganckie. Także cztery kilometry dalej niż do Niemca, ale jedziemy. Dotarli na miejsce. Zasłużone piwko i rozkładamy namioty.
Tak.
Arek jest bardzo zadowolony z tego powodu. Są pokoje hotelowe, ale nie pozwoliliśmy mu wziąć. Nie ma lenistwa. Ale ponad stówka pękła. Arkadiusz, jak się czuje z życiowym rekordem?
Tylko jeden pokój był do wzięcia.
Nie, więcej pani miała.
Mówiła, że ma jeden wolny akurat.
Nie, nie, mówiła, że, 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 że jest.
No to home sweet home.
Ładnie mi home. Pokoje hotelowe dawali.
Chałupy rozstawione. Arkadiuszowi nawet się udało namiot rozstawić. Szwagier ogarnia prąd. I okazuje się, że nigdzie nie ma, pewnie znając życie. Jest? Włączyła pani. Pięknie. No to ładujemy telefony i kieliszki.
To ładujemy do pełna.
To zostało z trasy.
I to nie jest izotonik.
A kopie?
A kopie?
To jest korbot tonik.
A nie, debile, kuźwa, dwudziesta pierwsza
My napierdalamy, jebniemy do sądu.
No to zdrowie.
Zdrowie.
Czekaj, to by trzeba dać.
Rowerzystów i kolarzy.
O, za wiatr w plecy.
Tak, i brak, i brak deszczu.
I ten w tyłek, no.
<laughs> I niebolący tyłek.
Amen.